Cześć, ja jestem Dawid i witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku serii Zagrajmy w Resident Evil 4. Gra, która pierwotnie ukazała się w 2005 roku, 11 listopada na PC, PS2 i chyba tutaj, nie wiem, jeżeli to źle, to mnie poprawcie, na pierwszym Xboxie. Później w 2009 roku udał się remake gry na PS3 i Xboxa 360. Ja wam pokazuję wersję PC-ową, jednak gram sobie z podłączonym padem od PS3. Dlatego co? W grze poruszamy się Leonem Kennedy, który ma za zadanie odnaleźć córkę prezydenta. Czy mu się to uda? <clears throat> Zobaczymy w tym gameplayu. Wciśnijmy sobie start i ja zagram sobie na poziomie łatwym, ponieważ dawno w grę grałem i zobaczymy, czy ona będzie taka trudna. Także klikamy. Ja was zapraszam do oglądania pierwszego filmiku. Ja nie będę się odzywał.
Resident Evil 4.
Tak, to zawsze robiło postrach przy oglądającym. Też tutaj te czarne paski na górze i na dole jest zrobiona gra.
1998.
Jak widzicie, macie polskie napisy.
I'll never forget it. It was the year when those grisly murders occurred in the Arklay Mountains. Soon after, the news was out to the whole world, revealing that it was the fault of a secret viral experiment conducted by the international pharmaceutical enterprise, Umbrella. The virus broke out in a nearby mountain community, Raccoon City, and hit the peaceful little town with a devastating blow crippling its very foundation. Not taking any chances, the President of the United States ordered a contingency plan to sterilize Raccoon City. With the whole affair gone public, the United States government issued an indefinite suspension of business decree to Umbrella. Soon its stock prices crashed, and for all intents and purposes, Umbrella was finished.
Resident Evil 4. Ten film był końcowy w trzeciej części, a teraz jest ten.
6 years have passed since that horrendous incident. I received special training via a secret organization working under the direct control of the president. I was to assume the responsibility of protecting the new president's family.
Corny, why am I the one who always gets the short end of the stick?
You, who are you really? Come on and tell us.
You are a long way from home, cowboy. You have my sympathies.
Guess that's a local's way of breaking the ice. Anyway, you know what this is all about. My assignment is to search for the president's missing daughter.
What? All by yourself?
I'm sure you boys didn't just tag along so we could sing Kumbaya together at some Boy Scout bonfire. Then again, maybe you did.
Oh, you crazy American. It's a direct order from the chief himself. I tell you, it's no picnic.
I'm counting on you guys. It was right before I was to take on my duties of protecting the president's daughter when she was abducted. That's the ultimate reason I'm in this lonely and rural part of Europe. According to our intelligence, there's reliable information about a sighting of a girl that looks very similar to the president's daughter. Apparently, she's being withheld by some unidentified group of people. Who would have thought that my first job would have been a rescue mission?
It's freezing. So cold all of a sudden. It must be my imagination. Sorry it took so long.
No i co? Dobra, wczytywanie. I oglądajcie dalej.
Just up ahead is the village.
I'll go and have a look around.
Yeah, we'll stay and watch the car. Don't want to get any parking tickets.
Right. Parking tickets.
Good luck.
Jeez, who are these guys?
Did you say something?
Leon, I hope you can hear me. I'm Ingrid Hunnigan. I'll be...
Dobra, jak widzicie, tutaj mieliśmy... Wow! Ależ nie poustawiałem sobie tutaj mojego dobrego... Nie, tutaj widzę, że tutaj jest wszystko tak jak powinno. Dobra. No i jak widzicie, trafiliśmy do tej wioski. Ja na przyszły odcinek będę musiał sobie zmienić przycisk celowania, bo teraz mam ustawiony R2, zrobię sobie to na R1. No i widzicie, to poprawiono już kamerę. Teraz mamy kamerę trzecioosobową, a nie to tak jak było w trzech części, że były to różne najazdy. Dobra, no to idźmy. Grę mimo to, że przeszedłem już ponad 5 razy. Właśnie, zawsze to spojrzenie przechodzi mnie ciarki, jak się na ten filmik patrzę. To znam tutaj takie sekrety, które powinny być. I tutaj jest właśnie rzadko tutaj coś było, ale może coś teraz będzie, dlatego zobaczymy. Takie skrzynie możemy rozwalać nożem. No, jak podejrzewałem, nic tutaj nie ma. Dlatego dobra, przechodzimy sobie tutaj. I zobaczmy, co nas czeka tutaj. Filmik.
Excuse me. Sir? I was wondering if you might recognize a girl in this photograph.
¿Qué carajo estás haciendo aquí? ¡Lárgate, cabrón!
Sorry to have bothered you.
Freeze! I said freeze!
Dobra, mamy pierwszego zombiaka, no i musimy go zabić. Wow! Kurde, myślałem, że w niego kopnę, jak to zawsze robiłem. Dobra, zabiliśmy go.
Shit.
Dobra, te informacje od Hunnigan będę sobie pomijał, bo przy nich się bardzo gra przycina. To nie zombie, no bo to jest tak naprawdę początek wirusa T. Jeżeli graliście trzy pierwsze części, to wiecie, co się działo. Tutaj mamy amunicję do pistoletu, przyda się. W ogóle zobaczę sobie na jak to się włącza ekwipunek. Kurde. O. Mamy też strzelbę. Na poziomie normalu by jej nie było, musielibyśmy ją zdobyć. Dobra, wyskoczmy. I od razu się odsuńmy, bo jak widzicie, jest tu dwóch zombiaków. Wow! Trafił mnie już raz. I tu kopniak. To jest na nich najlepszy sposób. Zadać cios w łeb. Albo tutaj. Kurczę. Albo po prostu dobić ich nożem. Aj, myli mi się, kurczę, tutaj to wszystko. Jako że ja nie gram teraz na swoich ustawieniach, nie jestem już przyzwyczajony do tamtego. A naprawdę oszczędność amunicji na początku będzie potrzebna. Dobra, weźmiemy sobie amunicję. Tutaj rozwijemy. Mamy zieloną roślinkę, której będziemy mogli się leczyć. Amunicję. I coś tak. Poczekajcie, ja sobie tylko sprawdzę, ile to się już nagrywa. 10 minut. No to dobra, wiecie co? Myślę, że na tym sobie możemy zakończyć ten dzisiejszy odcinek. Nie chcę, aby on był taki dłuższy. Tutaj mamy maszynę do pisania, możemy sobie zapisać naszą rozgrywkę. Ja to teraz zrobię. No i jako że mamy już 10 minut nagrywania, może już więcej, to zakończę teraz ten odcinek. Myślę, że Wam się podobało taki początek przygody. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę, jakiś komentarz zostawcie, udostępniajcie. Jeżeli jesteście po raz pierwszy, subskrybujcie. Ja się z Wami żegnam. Cześć!